Czasem jedno spotkanie potrafi dać więcej nadziei niż tysiąc słów. Czasem kilka chwil wypełnionych emocjami i wzruszeniem pokazuje, jak wielka siła drzemie w kobietach, które przeszły przez najtrudniejsze doświadczenia. W Pałacu Prezydenckim pojawiły się bohaterki codzienności kobiety, które wygrały walkę o życie i dziś niosą wsparcie innym. To właśnie z nimi spotkała się małżonka prezydenta R P, Marta Nawrocka, z okazji Polskiego Dnia Walki z Rakiem Piersi. Blisko trzysta Amazonek z całej Polski przyjechało do Warszawy, by podzielić się swoją siłą, odwagą i historiami, które poruszają do głębi. Podczas spotkania Marta Nawrocka została uhonorowana tytułem ambasadorki kobiet z rakiem piersi, symbolem solidarności, wsparcia i zrozumienia. Z inicjatywy pierwszej damy, w najbliższą sobotę przy Pałacu Myślewickim w Łazienkach Królewskich stanie Mammobus, w którym każda kobieta będzie mogła bezpłatnie wykonać badanie piersi. Marta Nawrocka po raz kolejny okazuje wsparcie innym. Wykazuje się ogromnym taktem i empatią. Pamiętaj o subskrypcji i zobacz więcej na naszym kanale.